No witam serdecznie! Dzisiaj gramy M F K, no bo tak. Tak naprawdę to widz pytał mnie na streamie, czy mogę to nagrać, a ja i tak planowałem też to nagrać, więc tak się fajnie złożyło. Będzie M F K forsowana. Dobra, to zabawa się zaczyna. Szukamy tak naprawdę jakiegokolwiek stołu, który będziemy mogli zagrać do momentu grania M F-ki. Dobra, co my tu mamy? Odświeżanie, podkaty oraz artefakty. To sobie przekręcimy. Kurde, wielkie gotowanie. Może by kurde wziął. Troszkę ryzykownie, no ale może się uda. No głównie musimy przekręcić ten, ten, ten przedmiot. Musimy go przekręcić w taki sposób, żebyśmy mogli zrobić mafiozę z tego. No ale dobra, zróbmy na razie jakiekolwiek tutaj rzeczy, żeby coś ugrać albo pozabijać po prostu. No początek mamy niezbyt ciekawy, ale tutaj jest Twisted Fate potencjalnie do ulepszenia, więc może jakoś to będzie. Przedmioty pod A D będzie mógł nieść Shaco, no i jakoś się to ulepi, zobacz, już jest Twisted Fate level dwa, także elegancko.
Znam drogę.
Biorę też tego Alistara, ponieważ on jest w dwóch sztukach. Podbiję sobie poziom, wzmocnię Twisted Fate'a, no i niech to tak na razie będzie. Zrobimy sobie tutaj Infinity Edge, czy jest to przedmiot, który Twisted Fate też może na razie nosić. Przede wszystkim dlatego, że sprawia, że twoje umiejętności mogą krytować, a docelowo chcemy, żeby trafił na M F-kę. Więc jeśli chodzi o samą M F-kę, może jeszcze tak zrobię. Jeśli chodzi o samą M F-kę, to jest to kompozycja pod taki totalny flex. Kurde, znowu augment? Leczące kule. Weźmiemy je, bo są dobre. Dobra, wróćmy do tego, co mówiłem, więc M F K jest taką kompozycją flex, czyli flexible. Flexible znaczy, że jest elastyczna. Dla nas oznacza to, że po prostu masz kilka jednostek, wokół których grasz, ale możesz zbudować wszystko. Więc M F K jest Dynamo oraz Mafioso. Potrzebuję więc chociaż jednego Dynamo oraz chociaż Mafioso na tym pierwszym stopniu aktywacyjnym. Czyli robimy M F K, Brauma, Dariusa, żeby aktywować Mafioso, chyba że zrobimy emblemat, może nam się uda. I na przykład Aurorę, żeby aktywować Dynamo. I oprócz tych czterech jednostek budujemy, co nam się żywnie podoba. Także my docelowo oczywiście zbudujemy Wietnam, jeśli się uda. No i elegancko, let's go! Mamy tutaj mieczyk z tego powodu, że chciałbym zrobić Shojin dla M F-ki, żeby szybciej się aktywowała też. Tego Dravena sprzedaję. Tego Kog'Mawa też na razie sprzedam. Pasek, kurde, źle, że go tu wrzuciłem. Zrobię sobie zamianę, a pasek wrzucę na razie na Alistara.
Zostawię sobie dwadzieścia sztuk złota, bo wydaje mi się, że i tak będę wygrywał teraz. No i dobra, tutaj mamy Vayne, która ma bardzo fajne połączenie, ponieważ ma Guinsoo plus ten przedmiot do farmienia złota. Także ten gościu będzie z pewnością bogaty w tej grze. Ale Twisted Fate'cik sobie elegancko wygrywa, co mnie oczywiście cieszy, ponieważ celuję jednak w serię wygranych. Natomiast ty, drogi widzu, powinieneś celować w przycisk subskrybuj. Będę bardzo wdzięczny. No dobra, kolejny chłopeczek tutaj, kolejne wyzwanie. Tym razem Nitro. Yy, no i co? No i może weźmiemy tego doktora Mundo, żeby ten front zupgrade'ować, ponieważ yy, brak ulepszenia na froncie sprawia teraz, że mamy ciężej. Ale zobaczcie, no Healing Orb tutaj sprawia, że Shaco tankuje. Jeszcze by, bylebyśmy coś zabili. Aj, no dobra, i tak wygramy. Super. Oby się teraz front ulepszył. Trafiamy Gragasa. O kurde, dokładam. To może zrobimy taką roszadę na razie, żeby był szybko strzelny dla Twisted Fate'a. No i mamy neutralkę. Neutralka da nam, mam nadzieję, że łezkę, ewentualnie coś na front. Ja osobiście w tej kompozycji chciałbym grać Zaka z przodu. Z tego względu, że Zac obecnie jest najmniej kontestowany według mnie, czyli najmniej osób chce go na swoim stole. Dlatego też jest większa szansa, żeby z nim coś dobrego podziałać. No i co? Tutaj Dynamo. Może na razie sprzedam, żeby zrobić ekonomię. M F K już jest. What? Elegancko, elegancko, super. Dobra, rozbieramy tego chłopeczka tutaj. Ubieramy M F K. Yy, w ten sposób dajemy jej oczywiście czapkę z mafiozy. I co? I w zasadzie yy, Morganę sobie jeszcze tutaj ulepszymy. To na razie zostaje na T F-ie. Teoretycznie mam jeszcze jeden Rage Blade, ale no nie wiem, czy to jest dobre. Nie wiem, czy to jest takie kurcze dobre, gdyż pod Aurorę dwa Rage Blade'y, no nie wiem. Można by tu grać mafiozo, ale ja nie chcę grać mafiozo, z tego względu, że chcę wam pokazać M F K Flex. Bardziej mi na tym zależy. No bo mafiozo to się głównie gra właśnie pod T F A plus M F K. Ale na razie chcemy się skupić na M F C Flex, czyli tej M F C, wokół której można kleić różne rzeczy. No i teraz na czym polega cała zabawa? Jak w ogóle klei się Flex? Yy, przedmioty Pandory. Kurde, czekaj, bo tu mam wybór. Dotkliwe ciosy też spoko. Dobra, weźmy to, bo przedmioty nam się całkiem niezłe trafiają. W ogóle ile dynamo jeszcze mam tutaj. Kurczę, to będzie dobra gra.
Yy, wró- wróćmy do tego flex. Więc patrzymy sobie, tak jak powiedziałem wcześniej. Mafiozo aktywujemy, Dynamo, no i teraz mamy wolne sloty. Yy, biorę Zaka, bo jest niekontestowany, uważam, że jest świetnym tankiem, więc jego na pewno wezmę. I teraz tak, Darius jest yy, grubachem, bruzerem, więc możemy dokleić Gragasa. Albo możemy dokleić Kobuko, bo jest piątką, grubachem. Wypełniamy lukę. Yy, kolejna sprawa. Braum, Vanguard. Jakiego Vanguarda możesz dokleić dobrego? No na przykład Leona, gdybyś chciał. Albo Rasta też możesz dokleić. Daje ci Divinicorp. Masz też Morganę, bo jest Dynamo. Yy, możesz dokleić więcej Dynamo. Możesz dokleić po prostu, zostawić te Dynamo, zostawić tylko na pierwszym poziomie, no i doklejać jakieś piątki. Może Renekton Divinicorp. Może Garen. Także no, można tutaj kombinować, o to w tym wszystkim chodzi. Dostaliśmy w cyc w ogóle. Dobra, Braumik. Braumik będzie ciekawszy niż Shaco tutaj. Shaco mogę sprzedać, mogę też yy, nie podbić poziomu. Dlaczego nie podbić poziomu? Ponieważ yy, i tak przegrałem, więc nie zależy mi na tym. Ustawię się w taki sposób. No jazda z chłopeczkami. O kurde, dobra, tak dziwnie stoję na niego, ale no bywa i tak. M F K jeszcze taka dosyć średnia, ale to się wszystko wyklepie. Ona potrzebuje przede wszystkim czasu, a to oznacza, że potrzebuje dobrego frontu. Także na froncie nie możemy oszczędzać. My jeszcze nie skleiliśmy ani jednego przedmiotu na front, także coś tam trzeba nadrobić. Kolejna M F K na kole. Szczerze, może bym wziął. Da mi to też red buffa, nie wzmocni mi to frontu, ale no, będę być może w stanie szybko wbić M F-kę. To może też oddać. Dobra, podbijamy. Dokładamy sobie Vanguarda, żeby było do Brauma. Dołożymy sobie red buffa, tylko właśnie na kim? Może na T F-ie, bo mam deficyt zdejmowaczy. Ustawię się w ten sposób. No i będę chciał zaraz dorzucać Dynamo. Oczywiście zamiast Alistara, jak się trafi Darius, to wtedy będę mógł też zdjąć T F-a. No dalej nie możemy się przebić, ale to jeszcze nie koniec. To dopiero początek. Ja ogólnie przypominam, że M F K nie jest najlepszą kompozycją w tym patchu, ale jest dobrą kompozycją, także trzeba ją znać. Jarvan się ulepszył, to jest dobry znak. No i mamy też ulepszoną Eliskę, którą z pewnością dorzucę tutaj na level upie, czyli podbiciu poziomu. Chyba że znajdę Dariusa, to wtedy zamiast T F-a. Proszę, Vayne. M F K dzielnie strzela i tym razem wygląda to lepiej, gdyż Jarvan też potrafi potankować chwilę. Elegancko.
Ale jeśli chodzi o liczby, to tak nie wyglądało to zbyt mocno, nie? Ale spokojnie, wszystko będzie dobrze. Wszystko pod kontrolą, władza opętana. Znajdujemy mieczyk oraz takie rzeczy, okej. Jest też Braumik, podbijamy sobie poziom. Dokładamy Eliskę. Może tym razem tu niech stoi. No i teraz pytanie, co tutaj dla M F-ki? Zrobimy dla M F-ki tak, zrobimy sobie Deathblade'a i zrobimy penetrację fizycznych obrażeń na froncie. Mamy też Rabadona, myślę, że może być na Aurorę. W ten oto sposób wydaje mi się, że będziemy już teraz wygrywać z każdym. Zobaczmy, czy mam rację. Veigarów strasznie dużo ostatnio widuję. M F K się odpala i proszę bardzo, meltuje tutaj sporo jednostek, ale te obrażenia jakoś mocno, kurde, nie wzrosły, szczerze mówiąc. Nie, no dobra, trochę wzrosły. Ona przede wszystkim potrzebuje chwili czasu. Sprzedałem Alistara, żeby zrobić pięćdziesiąt sztuk złota. Ekonomia musi być. Może sobie weźmiemy grabieżcę, ponieważ obstawiam, że nie będę tutaj szósty, siódmy ani ósmy, tylko będę wyżej. Cała naprzód w stronę ósmego poziomu i tam będziemy szukać M F-ki dwójki. Natomiast nie spieszę się, ponieważ no, raczej kontestu nie mam. M F-kę raczej rzadko kiedy grają, także jest okej. Dziwię się jedynie, że tego Dariusa jeszcze nie widziałem. Aha, no to go widzę teraz. Fiddle Reroll. Zobaczmy, co M F K zrobi w trakcie swojego ulta. No i to nawet niezłe obrażenia były. Ale trzeba przyznać, że ten Jarvan to już naprawdę tutaj pomaga. Bez niego to w ogóle nie miałoby sensu. No, troszkę się rozbił nam ogień na różne strony. Dobra, tę rundę jeszcze poczekam, zobaczę, co się dzieje na kole. A po kole wejdziemy sobie z poziomem, ulepszymy M F-kę. No i miejmy nadzieję, że wtedy ten stół zacznie jakoś wyglądać. Dodamy też dynamo jeszcze. Tymczasem Exo. M F K się odpala, ale front twardo stoi. Można więc uznać, że ona jest taka na dwa razy, na dwa odpalenia. Jak się dwa razy odpali, to powinieneś wygrać. Tutaj się dwa razy odpaliła. No i co tutaj mamy? Nie ma Aurory. Celuję w coś na front. Mam pasek. Myślę, że łezka tutaj byłaby spoko. Biorę łezkę, zrobimy sobie redemption z tego paska. No i jak najszybciej trzeba to przerzucić na tego Jarvana chociażby, albo na Brauma. Wejdziemy sobie z poziomem. Wezmę tę Leonkę na razie, bo czemu nie? No i szukam tej M F-ki. Dobra, trafił mi się ten ziomek. Także mogę zrobić tak. Wrzucić sobie Dynamo. Przekręcić jeszcze kilka razy do M F-ki być może. Jest M F-ka i mamy cztery Dynamo. Wrzucimy na razie przedmioty z Aurory na Eliskę.
Wrzucimy Redemption na Jarvana. No i tak to wygląda. M F K się odpala i teraz już meltuje przeciwników. Pamiętajcie oczywiście, żeby tę czapkę kłaść na M F C, bo jak nie położycie tej czapki, to będzie dużo słabsza. To jest bardzo ważne, żeby ta czapka była. Ja też, kurczę, zrobiłem tego red buffa, a posiadam augment, który daje redukcję leczenia, także troszkę odwaliłem. Ale cóż, no bywa i tak. Dobra, ustawimy się może w taki sposób. Właśnie zastanawiam się, w którą stronę ja chcę strzelać. W sumie to w odwrotną. Dokładnie tak chcę strzelać. Dobra, zobaczmy teraz, co ten ult M F-ki zrobi. Uwaga. Czekamy na odpalenie. No i proszę państwa, leci, strzela, leci, pada deszcz. Prawie cała kompozycja się roztopiła u chłopeczka. No i tak jak mówię, no dwa odpalenia, drugie odpalenie to już jest deadly. Także jak się zestabilizujesz do M F-ki dwójki, do dobrego tanka, jakiegoś trój, trójki w sensie za trzy złota ulepszonego albo czwórki ulepszonej, no to już jest git. Na tym cztery stage'u normalnie sobie dajesz radę. Tutaj potrzebujemy zrobić ekonomię, także zobaczmy, czy coś poleci, czy muszę coś sprzedać. Leciało. Nawet M F-ka jeszcze poleciała. Kurde, może M F-kę trójkę zrobię w tej grze, bo nikt nie będzie kontestował. Dobra, no i teraz robimy ten myk magiczny, czyli biorę to, przekuwam, łączę z płaszczem, robię emblemat mafiozo. No i w tym momencie nie muszę grać Dariusa już teraz. Ewentualnie mogę zagrać pięć mafiozo. Może na razie tak zrobię? Wtedy zrobimy czapkę jeszcze jedną na Braumie. No i w tym momencie Braum powinien trzymać przedmioty, ale dobra, no już jest jak jest. Czy mogę tutaj zrobić jakiś aktywator dla Aurory? Mogę zrobić taki. Lewka tutaj pięknie wykańcza Veigara trójeczkę, no i proszę. Leonka się ulepsza, także możemy sobie zamienić tego Jarvana. Przecież ja mogę Leonie dać czapkę chyba, nie? Teraz jak ona ma to. No to może zrobimy Zaka Mafiozo, nie? To będzie ciekawe, patrz. Teraz mam dwie czapki, bo mam pięć mafiozo. Czapka z przodu, czapka z tyłu. Może coś takiego będę chciał tutaj zagrać i zobaczcie, jak to wygląda. Idę z poziomem do góry. No i tutaj Vayne, trójeczka, ugryziona przez Renektona. Stoję po złej stronie, ale może się uda, zobaczmy. No tych obrażeń troszkę, kurde, brakuje, a Z już mnie gryzie w cyc. Razem z Vayne. No, ale Vayne się roztopiła, natomiast no ten Z zostaje. Także chłopek mocniejszy się okazał, ale spokojnie, mamy jeszcze tutaj kilka asów w rękawie. No i się trafił Shojin, ale też są przedmioty pod tanka. Może po prostu wezmę Shojin, ale zrobię też ten przedmiot. Ten przedmiot na tanka też może być, także niech sobie stoi z przodu. Tymczasem rozbierzemy sobie to, czy nie? Kurczę, no na razie nie. Dobra, trzymaj póki co Morgana. Mam nadzieję po prostu, że nie zabraknie mi zdejmowaczy, żeby to wszystko uporządkować. M F K się odpala, Gragas carry, Fiddle carry, co tu się dzieje? Natomiast Leona używa swojego skilla, tankuje dla nas długo.
I Fiddle się nie roztopił. Jeszcze jedno odpalenie, proszę. Nie zdążyłem. Kurczę, emocjonujące tutaj są walki. Dobra, co tutaj? Tutaj mamy przede wszystkim D V D Corp y, albo coś na front. Mamy też Kobuko z rękawiczkami <clears throat> zabrany. No to może pazur, ponieważ... A dobra, zabrany. Bo był ten Fiddle, był ten Veigar, nie? To byłoby dobre. No dobra, czas wejść z poziomem i coś tutaj naprawić. Przedmioty na front. Ładujemy tutaj na Brauma. Wchodzę w poziom. Ręce. Jest Aurora. Dokładam. No i będziemy chcieli przełożyć te przedmioty. Zrobimy tak, tak, tak. No i jeszcze Shojin. Tymczasem to położymy tutaj. Tutaj Brauma powinienem wrzucać, to jest błąd. Ale może przeżyjemy. M F K roztopiła prawą stronę. Tanki muszą wytrzymać. M F K się odpala. No i proszę bardzo, mamy to. Chciałbym tego Zaka zagrać. Ale Zac level jeden raczej będzie słabszy niż ta Leona teraz. Dobra, przerzućmy tego Shojina przede wszystkim na Aurorę. Coś tu jeszcze fajnego w sklepie widać? Dynamo mogę sprzedać. M F K się ulepsza. O kurde, double M F K może na stół? Przełożę się na drugi, yy, na drugi kraniec ekranu, na drugą stronę. No i tutaj stoimy dobrze. Tylko pytanie, czy nasz stół jest wystarczająco dobry, żeby z tym wygrać. M F K się ładnie odpala. Ale tutaj to ona musi chyba ze trzy razy się odpalić. Nie, poczekaj, drugie odpalenie i my już kończymy chłopa. Elegancko. No i mamy pierwsze miejsce jak na razie. Piękne przedmioty dla Aurory, ale weźmiemy sobie przedmiot na front. I teraz, proszę Państwa, trafia się Kobuko oraz Zac, więc sobie zamienimy Gragasa na Kobuko. Bo czemu nie? No i mamy też tego Zaka. Zaka, który może wejść zamiast Leony, ale jeszcze jest słabszy. Dopiero jak się ulepszy, myślę, będzie lepszy. Jakkolwiek to brzmi, że jeszcze musi poczekać. Przedmioty na front z radością zbieramy. Cokolwiek się tutaj da. Kręcimy sobie sklepikiem. Kolejna M F K. Czyżby to było możliwe? Dobra, przestawmy się na drugą stronę. Brauma nie zdążyłem zamienić, ale dobra, damy radę. M F K się odpala. No i powiem szczerze, że to kurde nie jest takie złe. Naprawdę, kurczę, wygląda to całkiem nieźle. Cztery już mamy. Myślę, że to będzie top jeden. Kręcę, bo jestem niecierpliwy cyc. A sprzedam tego Brauma, będę wrzucał M F K i teraz dokręcę sobie jeszcze. Nic nie trafiłem. Tutaj chcemy stać po prawej stronie, żeby uniknąć tej Sejuani przede wszystkim. Uniknęliśmy jej. Tutaj jest Aurora ulepszona, szkoda, że my jej nie mamy. Ale dobra, powinno wystarczyć, żeby tutaj pokonać chłopeczka. M F K się odpala. Ciężki front, ciężki do przebicia. Potrzebujemy więcej odpaleń. Ale to jest niestety za wolne. Vex zwycięża. Top trzy. Dobra, może znajdziemy coś jeszcze. Jest Kobuko w sklepie.
Dobra, rezygnujemy z Zaka, bierzemy Kobuko. Niech się ulepsza. Natomiast, no nie mam kurde sposobu na te Sejuani na razie. Musiałbym trafić tę M F-kę, ulepszyć Aurorę, ulepszyć Kobuko, no wtedy to by miało rację bytu. Dobra, zobaczmy tego chłopka. M F-ka się odpala, no i proszę bardzo, spalają się powoli, ale to dalej kurde twardo stoi. Guardbreaker byłby chyba lepszy niż ten Deathblade, szczerze mówiąc. Ale takie miałem przedmioty, tak to zagrałem. W ten sposób mamy top dwa i wygrał ten gościu, który ma Sejuani. Dobra. M F-ki tutaj nie widzę, ale jest Dynamo. Dobra, wezmę. Dzięki czemu możemy wyrzucić Eliskę. Zrobimy Eliska out. No i teraz coś trzeba dorzucić. Do tego Zaka. Dobra, jeszcze jeden Kobuko. Uciekamy. Nie wiem, czy słusznie, bo nie skautowałem. Dobra, no słusznie. Lepiej, lepiej się ustawić nie mogłem. No i gościu jest kurde potężny, ma bardzo duży front. Na pewno ten front jest potężniejszy niż mój. I dlatego ciężko sobie z tym poradzić. Także zostajemy w cyc. No szczerze, kurde, chyba przegram. M F K, dobra, Wabank. Gramy Wabank teraz. Jest. Dobra, co sprzedaję? Sprzedaję to. Zagraliśmy Wabank, elegancko. No i gościu się poddał. Także elegancka giereczka. Zostaw subika, zapraszam na streama o szesnastej. Dzięki, że jesteś. Wszystkiego dobrego i całuję w cyc.